Siemka. Dzisiaj właśnie nie będzie intra, gdyż ja sobie to przetestowałem, zobaczyłem i głupio by się to oglądało. By jak się obróciło ekran, to by to głupio wyglądało. No jak tak bym obrócił, to sorry. Cześć i życzę miłego oglądania. I siemanko, ludziska, dzisiaj wam pokażę, jak zafarbować te ciuchy różne, nie wiem, na, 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 na Pocket Edition, bo, bo na P C jedynie się da w craftingu, a tutaj na Pocket Edition to trzeba w kotle, no. To pokażę wam, jak to zrobić chociaż. No, przepraszam, znów za to zielone. To tu lata. No widzicie, nawet na to to ladży. No to najpierw musicie zafarbować wodę, nie wiem, ja sobie zrobię yy, taki far, jak się bierze na strój od świecy, to sobie zrobię białe takie coś. To właśnie, to, to się z tymi kolorem losuję dać jeden, później drugi, to trzeba kilka razy lub dać nową wodę. To ale ja i tak trzy razy. I mam zafarbione. No to buty będą może e, em, zielone. Ale najpierw będzie czarna czapka. No nie, buty będą czarne. A czapka będzie e, zielona. Nie, no to już nie za ciemno. O! I czapka zielona. I teraz się ubierzemy. To jest mój inny strój. To będzie mój nowy. Halo. Okej. To, to i to. Widzicie? Wiem, że to tu, tu nie było widać nic, ale prawie. No patrzcie. I już mamy zafarbione ciuchy. No to był krótki poradnik. A jak, a właśnie, a chcecie wyczyścić ciuchy, to po prostu musi być taka woda i normalnie wciskacie i wtedy bierzecie. Macie czas. No to pa!